No, teraz będziemy sobie różne obliczenia matematyczne robić. Akurat to się przydaje, na przykład w szkole. Dajmy na to coś takiego. Przykładowo zrobimy tak, jak na przykład ktoś by chciał przykładowo w założeniu, że zarabia 2200 zł, to teraz zobaczymy, jak ktoś przykładowo ma tyle, minus, dajmy na to nawet minus 13%, ile to się równa? 1914. Dobra, teraz trochę inne obliczenie matematyczne. Na przykład, słuchajcie, o, już wiem. 5. O, zobaczcie, bo to jest trochę teraz inaczej. Pierwiastkować 5 razy 8. Zaraz trzeba zamknąć nawias. Jest tu gdzieś do zamykania nawiasów. Oj, chyba nie bardzo, ale no i tak właśnie przedstawia się właśnie ten wynik. Wiem, że trochę trudne, ale cóż, trudno. Czekajcie, muszę to... Dobra. Czy jeszcze jakieś inne obliczenie, na przykład dajmy na to czasopismo kosztuje 3,50. Dajmy na to 3,50. Kosztuje czasopismo, tak? I spróbujemy odjąć z tych 3,50 Z 3,50 minus 3% VAT-u to się równa 3 zł 39 groszy. No. Oczywiście tej piątki się nie wlicza. No. I tak się przedstawiają moje dzisiejsze obliczenia matematyczne. Pa!